Ravello to malownicze miasteczko położone wysoko na wzgórzach wybrzeża Amalfi, które urzeka widokami i spokojną atmosferą. Znane jako miasto muzyki, od wieków przyciąga artystów, pisarzy i miłośników sztuki z całego świata. Jednym z najważniejszych punktów Ravello jest Villa Rufolo z jej wspaniałymi ogrodami i widokami na morze. Warto także odwiedzić Villa Cimbrone, której taras Widok Nieskończoności oferuje niezapomniane panoramy wybrzeża. Ravello to także miejsce pełne kultury. Coroczny Ravello Festival przyciąga wielbicieli muzyki klasycznej i sztuki. Miasteczko oferuje także wyśmienitą kuchnię, lokalne specjały i kameralne restauracje z widokami. Ravello to idealne miejsce na chwilę wytchnienia i doświadczenie włoskiego Dolce Vita. A czy wy odwiedziliście już Ravello?